Siemaneczko, tu MLGKarolol i dzisiaj opowiem, dlaczego Prison of Elders się nie udał. Co jest nie tak z areną, dlaczego na chwilę obecną ja, jak i może niektórzy nie mają w ogóle ochoty pójść na arenę oraz ogólnie postaram się przybliżyć właśnie, co sprawiło, że po kolei tak się stało, że na chwilę obecną jest to po prostu męczące. Zaczynając, od razu powiem, że nie będę patrzył w przeszłość, czyli na bardzo żenujące farmienie kluczy, jakie miało na początku, ani tym bardziej na przyszłość. Teoretycznie niektóre z tych rzeczy mogą się zmienić. Każdy z nas pewnie trzyma kciuki, że to, co wymienię, może przez jakiś patch na przykład zostanie zmodyfikowane. W przyszłości mogą się pojawić może nowe burny w Taken King. Kto wie, ja nie mam zamiaru się w to zagłębiać. To, co teraz jest bardzo istotne. I od samego początku powiem, że sama powtarzalność aren jest bardzo, ale to bardzo irytująca. Nie mówię nawet o tym, że co chwilę praktycznie trzeba rozbrajać miny. To zależy oczywiście od tego, jak czy robimy, jaki poziom, jakiego bossa. Ale po pierwsze, każda arena ma swój spot, do którego legnie każdy gracz. Jedynie na arenach 32 i 28 gracze są chętni, żeby trochę wyjrzeć ze swoich dziupl i ze mną pobiegać, na przykład z shotgunami. Przez resztę czasu wszyscy wolą siedzieć w jednym swoim miejscu w rogu i bezpiecznie ostrzeliwać. Od czasu do czasu gra kogoś teleportuje, ale według mnie powinno to być o wiele częstsze, te teleporty, żeby po prostu było śmieszniej, było ciekawiej. No jeśli ktoś by zginął przez przypadkowy teleport, to znaczy, że reszta drużyny musi spiąć poślady i po prostu się trochę postarać. Na chwilę obecną siedzenie w rogu jest trochę za łatwą taktyką, ale wiem, że ma swoje powody, bo drugim problemem zdecydowanie będzie ilość mobów, które są gąbką na nasze pociski. W momencie, kiedy robi się jakieś wyższolevelowe areny, po prostu natłok czarodziejów, a właściwie wiedźm, knightów, ogrów, w przypadku weksów minotaurów, kapitanów w przypadku falenów, jest po prostu ogromna i trzeba gdzieś usiąść właśnie zazwyczaj w rogu i poczekać, jak te potwory same do nas przyjdą. Na szczęście w niektórych walkach z bossami już to zostało zmniejszone. Mam tutaj na myśli Kodrona, czyli tego Vexa, który potrafi zamykać graczy w bańkach. Teoretycznie tam trochę mniej już jest tych potworów, już nie mówiąc w ogóle o Skolasie, gdzie żółte potwory zostały całkowicie usunięte z walki. Tam to już w ogóle było przegięcie. No i właśnie nieistniejące burny to trzeci powód, dla którego Prison of Elders jest po prostu nudne.
Nieważne, na jakiego bossa się idzie, większość burnów zupełnie nie jest istotnych. Wystarczy, dla zrobienia dowolnej areny wystarczy Fatebringer, Blackhammer Found Verdict i Gjallarhorn. Oby się to zmieniło po nadchodzącym balansie broni, żeby również inne bronie były warte noszenia, ale w przypadku kiedy jest na przykład Void Burn czy Solar Burn, no to no Solar to jak wspomniałem, mamy Gjallarhorna. Arc Burn mamy Fatebringera przy sobie, więc jesteśmy gotowi na ponad 70, <laughs> jesteśmy gotowi na ponad 66% areny, na 66% burnów. A kiedy wpada Void Burn, to tak, albo mi się nie chce zmieniać Found Verdicta, bo i tak zabija wszystko jednym strzałem, wszystkie hobgobliny, albo sobie zakładam po prostu jedną rakietnicę z Ozyrysa na Voidzie. I tyle. Nie potrzebuję w ogóle żadnej zmiany. A wolałbym, żeby w przypadku zaskoczenia jakiegoś rodzaju burnów, żebyśmy musieli się może dogadać z naszymi kolegami, co kto zakłada, co kto nosi, żeby jakoś ta arena szła. Na chwilę obecną, jeśli wiesz, z kim idziesz i mają oni po prostu już ekwipunek dobry, to nie będą musieli tego ekwipunku zmieniać, bo każdy wie, czego możecie się po sobie spodziewać. No i dobra, bossowie. Niestety, ale bossowie to duży problem. Teoretycznie niektórzy z nich są całkiem, całkiem ciekawi. Mam tutaj na myśli tego czerwonego Knighta Uroxa, który spopiela ziemię. Jest to całkiem fajna taktyka walki, chociaż no właśnie, na 365 mając na przykład Blackhammera, jesteśmy w stanie jednym strzałem go ciągle stunować. Jeśli jeden gracz zajmie się dobrą techniką strzału, po prostu będzie strzelał w dobrym tempie, Urox ani razu się nawet nie poruszy, ani razu w nas nie strzeli, co trochę ujmuje tej walki. Quadron, no cóż, właśnie, bossowie mają problem, że za łatwo ich zabić z Gjallarhornu. To jest problem Gjallarhorna, niekoniecznie bossów. Niektórzy z nich, jak na przykład Kalix, czyli to wielkie oko, wielki serwitor, przez to, że mają walkę, w trakcie której regenerują swoje życie, widać, że mają bardzo mało tego życia. I Kalixa można praktycznie rozwalić, nie doładowując paczek Heavy. Na takim poziomie 32 czy nawet 34 jeden czy dwóch graczy nawet po prostu może go zabić, strzelając ciągle z Blackhammera w oko. I tu również trochę problem Kalixa, że ma tak mało życia, chociaż no cóż, może dobrze, że ma tak mało życia, że nie jest kolejną gąbką na pociski. Dużym problemem jest to, że wielu z tych bossów można po prostu w trójkę za łatwo zburstować z Heavy. Ujmuje to całej taktyce. Quadron jest naprawdę bardzo fajnie zaprojektowaną walką. Chodzi mi o taktykę tutaj właśnie zbierania się w kupie, nawoływania, kto niszczy kiedy tego potworka niebieskiego, żeby zdobyć buffa i oswobodzić innych z bańki. To nie jest trudne. Sama walka zajmuje naprawdę parę minut, kiedy się ją wykona w normalnym tempie, właśnie normalną taktyką. Jednak więcej ludzi po prostu woli ją zrobić w 30 sekund Gjallarhornem.
I to jest mały problem, który mam nadzieję, że Bungie właśnie zaadresuje oraz naprawi właśnie w nadchodzącym balansie. Ale jak mówię, bossowie teoretycznie mają swoje mechaniki, w praktyce te mechaniki schodzą na dalszy plan, kiedy możemy po prostu wszystko rozwalić w drobny mak. Jeśli chodzi o Skolasa, to wielkim pozytywnym właśnie aspektem jest ta zmiana, która miała miejsce, że już nie ma na nim burnów. W sensie tutaj Void Solar Arc. Dużo osób zrobiło Skolasa w ten najprostszy sposób, czyli Solar Burn, i całkowicie go odpuściło. Teraz może go sobie zrobią raz czy dwa, ale ogólnie według nich nie warto. Według mnie jak najbardziej walka jest teraz chyba najlepszą walką na Prison of Elders, najlepszą walką z bossem. Musimy korzystać z całej mapy, musimy być aktywni. No wiadomo, teoretycznie możemy się schować również w kącie tam w norze z bańkami tytanów, ale to równie dobrze możemy zrobić z każdym innym bossem, właśnie nawet w trakcie strajków. Też możemy postawić sobie bańki i tylko skakać przy nich, czy coś takiego. Jest to taktyka zdecydowanie też również możliwa, ale czy najlepsza, najciekawsza? No nie wiem. O wiele fajniej się po prostu biega. No i właśnie, o wiele fajniej, to po prostu sprawia radochę, bieganie w koło Skolasa, komunikowanie się kto kiedy musi przyrzucić buffa oraz rozbrajanie w trakcie min. Walka jest na pewno ciekawsza, od kiedy Bungie ją trochę zmodyfikowało. Ale właśnie, przechodzimy do walki ze Skolasem, a więc również i do nagród ze Skolasa, jak i z całego Prison of Elders. Zdecydowanie największym mankamentem jest to, że właściwie nie ma sensu tam chodzić. Jeśli dawałoby to jakąkolwiek zabawę, to w ogóle chętnie bym czasami komuś pomógł, tak jak z Krotą, czy coś, która nie wiem dlaczego, ale ciągle mnie cieszy, że dawaj, pójdziemy, mam zrobione, chętnie ci pomogę, zajmie to chwilę, bo przecież Prison of Elders nie jest aż tak długie, żeby właśnie jakby nie chcieć marnować czasu na nim. Jednak brak nagród, czyli mam tutaj na myśli najpierw egzotyki. Na początku wszyscy jarali się Elder Cipher, że wpadło, że można coś zrobić. Jednak tak, shotgun jak najbardziej okej. Jest to broń, która chyba jako jedyna jest w stanie cokolwiek zrobić. Jesteśmy w stanie cokolwiek właśnie zdziałać tą bronią, jednocześnie nie sprawiając, że nasz zespół musi nadganiać nasz brak jakichkolwiek obrażeń. Bo tych obrażeń, sidearm, czyli Dreg Promise, po prostu nie ma. Jest to broń, która na chwilę obecną jest do niczego. Nie nadaje się ani na PvP, ani na PvE. Z każdą inną bronią w grze jesteśmy po prostu lepsi, a jest to egzotyk, zajmuje slota na każdego innego egzotyka. Jest to chyba na chwilę obecną najgorszy egzotyk całkowicie w grze i nie ma żadnej wartości, która mogłaby to zmienić. Nawet Dragon's Breath, który teoretycznie jest też najgorszą rakietnicą, teoretycznie, machając tutaj paluchami właśnie jak apostrofy, jeśli boss się nie rusza, spalamy go bardzo dużymi obrażeniami. W praktyce żaden boss praktycznie nie stoi w miejscu, więc tutaj wiadomo, że są problemy.
A Queensbreaker Bow, tak jak niektórzy mogą sobie z nim dobrze radzić na PvP i tylko tam, bo na PvE nie jest w ogóle w żaden sposób fajnie nosić tą broń, tak na PvP teoretycznie, jeśli ktoś sobie radzi z Queensbreaker Bow, to prawdopodobnie z karabinami snajperskimi radzi sobie jeszcze lepiej i jest w stanie te zabójstwa wykonywać jeszcze szybciej, nie musi czekać na czas ładowania. Może zostanie to zmienione. Niestety w ostatnim patchu balansującym nie mieliśmy żadnych informacji, czy bronie z Prison of Elders oprócz shotguna doczekają się zmian, dlatego nie będziemy się w to zagłębiać. Ale na chwilę obecną z tych wszystkich broni Elder Cipher jedyne, co jesteśmy w stanie wycisnąć, to z shotguna, z którego strzela się dobrze, ma duże obrażenia i jest naprawdę bardzo, bardzo egzotyczną bronią. No i dobra. Legendy. Najpierw bronie królowej, czyli bronie, które już od dawna posiadają swoje zamienniki i okazują się od tych zamienników po prostu słabsze. Bronie królowej teoretycznie możemy rolować. Tylko wydaje się, że Bungie wprowadziło te bronie z możliwością rolowania, zanim wprowadziło rolowanie na wszystkich przedmiotach. Bo właściwie na co nam parę broni, które możemy rolować, jeśli statystyki, które mają, możemy spotkać już praktycznie wszędzie w grze. W towerze możemy kupić takie same przedmioty, w trakcie robienia Woga czy Kroty zdobędziemy podobne przedmioty, ale z lepszymi burnami, na przykład mam tutaj na myśli primery. Z całego arsenału królowej na chwilę obecną najlepszy, w ogóle chyba najmożliwszy do zdobycia, najciekawszy, jest karabin snajperski Her Benevolence. Shotgun Her Courtesy i tak jest słabszy od Matadora, Felwintera czy Party Crashera. Dreamwalker, rakietnica i tak jest słabsza od Ash Factor i tym podobnych. Niestety, ale te bronie po prostu teoretycznie mogą się komuś przydać, jeśli będzie męczył Arenę 28, czyli tych nowych graczy, którzy chcą zdobyć swój pierwszy sprzęt oraz podsłuchać kolegów, co mają wyrolować, żeby ten sprzęt był jeszcze lepszy. A w praktyce te bronie powinny być inne na wyższych poziomach, żeby również i to otwieranie skrzynki po 34 poziomie, po 32 i 35 miało dla nas jakąkolwiek wartość, a nie tylko znowu to gówno od królowej. No cóż, szkoda, że to jest to samo na 28 i 35. Bronie Prison of Elders. No niestety, ale tutaj jest bardzo, bardzo podobna rzecz. Po pierwsze, zbyt naciągane perki. Już nawet Vestian Dynasty, czyli Sidearm, który zdobywamy w trakcie kampanii, ma do wyboru właśnie rozgałęzienie perków. Możemy tam sobie zmienić, czy chcemy przeszkadzać kapitanom, czy zadawać większe obrażenia. To jest ok.
Jak dla mnie bronie z Prison of Elders powinny mieć jeden perk uniwersalny do wszystkiego z możliwością zmiany na perka Prison of Elders, bo na chwilę obecną zgadzamy się nosić broń, która jest zaprojektowana pod Prison of Elders i ma tylko dwa perki, kiedy każda inna broń ma trzy i to zazwyczaj te trzy perki są bardzo istotne. Mam tutaj na myśli na przykład, nie wiem, Reactive Reload i Outlaw, czyli właśnie możliwość zrobienia takiego potężnego pulsa. Niektóre bronie po prostu wymagają trzech perków, żeby być bardzo silnymi, a tutaj od samego początku mamy obcięte nasze możliwości tylko do dwóch. Na chwilę obecną jestem w stanie wrócić pamięcią do tylko praktycznie dwóch broni wartych zdobycia na Prison of Elders. Jest to karabin snajperski, Shadow of Veils oraz właśnie Orbix Kell, czyli Machine Gun. Machine Gun jest jednym z silniejszych, jakie możemy teraz zdobyć w grze. Naprawdę, jeśli Variks go sprzedawał, a sprzedawał, to chyba była to jedna z tych nielicznych broni, które naprawdę warto posiadać i warto dać odpocząć swojemu staremu Corrective Measure, bo właśnie Orbix Kell bardzo, bardzo daje radę i jest na Voidzie, czyli coś rzadko spotykane. Jeśli chodzi o karabin snajperski, to jest to jeden z nielicznych, który ma po prostu wysokie obrażenia i jest bardzo dobry na PvP, z tego właśnie względu, że jesteśmy w stanie zabijać ludzi headshotami w trakcie używania supera, czy po wskrzeszaniu się. No ale właśnie, mamy Herne Benevolence i mamy trzy perki, które możemy sami sobie wyrolować. Możemy zrobić absolutnie epicką snajperkę na PvP i absolutnie epicką snajperkę na PvE. Więc bronie są pod ścianą. Bronie z Prison of Elders są pod ścianą. Nawet jeśli zdobywamy coś ze Skolasa, nie ma to praktycznie startu do tych broni, które już aktualnie posiadamy. Six Drake Pride, Hand Cannon, przez to, że ma dwa perki, nie jest fajnym hand cannonem. Auto Rifle jest słabszy od Summonera z Ozyrysa. Summonera mogliśmy kupić, a poza tym to Auto Rifle, więc na chwilę obecną i tak jest bezużyteczny. Scout czy Pulse? Z tego co pamiętam, Pulse na pewno, jak i Scout. To są te, które bardzo, bardzo szybko strzelają, bardzo szybko strzelne. Więc właśnie, szybkostrzelność oznacza to, że potrzebujemy o wiele większej ilości pocisków niż zwykle. A wiadomo, jak dla mnie Vision of Confluence jest właśnie w tym idealnym archetypie, gdzie wystarczy kilka pocisków, żeby kogoś zabić, a jednocześnie mamy okazję sobie trochę postrzelać do celów właśnie tych z większą ilością życia, ale dalej magazynek 27 pocisków w zupełności wystarcza, żeby zabić parę potworów. Jeśli mamy skauta z Prison of Elders z jakimkolwiek burnem, to po prostu jesteśmy w stanie zabić właśnie oczywiście te podstawowe potwory jednym strzałem w głowę, ale wystarczy jeden Major czy Ultras i już tych pocisków potrzebujemy, no nie wiem, 6, 7, 8. Kiedy dajmy na to na burnie z Confluence'a potrzebujemy dwóch czy trzech.
No właśnie, czy to wszystko? Teoretycznie tak, nie jestem w stanie wspomnieć, czy coś jeszcze nie jest ok. No w sumie oprócz tych powtarzalności aren i od tego, że każdy ma swoją dziuplę, tak samo szkoda mi trochę, że są problemy na tych arenach, typu właśnie glitche, że na Hive'ie można siedzieć w rogu i niszczyć wszystkie miny oraz rozbrajać wszystkie miny, a potwory nawet się nie pojawią. Jeśli robiliście Prison of Elders, to na pewno wiecie, o co chodzi. Nie jest to fajne, że po prostu już mogliśmy <laughs> znaleźć jakieś glitche i już te glitche wykorzystujemy, no bo jak dla mnie, no Prison of Elders chyba nie na tym miało polegać. Teoretycznie mieliśmy korzystać z całych aren, które i tak są trochę małe, i po prostu dynamicznie jakoś rozwijać nasze konfrontacje z przeciwnikami. To czuć, że tak to miało wyglądać tylko i wyłącznie na walce ze Skolasem. Cała ta arena jest wtedy całkowicie wykorzystywana, czujemy, że po prostu każdy róg, każda ściana może być naszym ratunkiem, ale jednocześnie naszym przeciwnikiem, jeśli przed czymś uciekamy, a zza rogu wychyli się kolejny potwór. Mam nadzieję, że podzielicie się swoimi przemyśleniami ze mną w komentarzach. Czy dla was również Prison of Elders stało się w pewnym momencie już niepotrzebne? Może zebraliście swoje potrzebne eteryki, a może ciągle ich potrzebujecie i tylko dlatego robicie Prison of Elders? Ja bardzo dziękuję za wszystkie lajki, które do tej pory zostawiliście pod moimi filmami. Większość z nich ma ponad 10 lajków, co mnie bardzo mocno cieszy. Dziękuję każdemu. No i cóż, to był MLGKarolol. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do usłyszenia. Do następnego filmu.